Bo jest tak ślisko! Cześć, czołem!
Dzień dobry.
Dzień dobry, my idziemy na siłownię.
Siłownia.
Kurczę, ja nie wychodziłam z domu od samego rana, napadało tyle śniegu. Dzisiejszy dzień jest raczej pracowity. O, super. Ja pracuję od rana, Michał też popracował, był też na fizjoterapii.
Byłem na fizjoterapii, byłem u Łukasza, dręczył mnie. Dzisiaj po raz pierwszy robiliśmy fizjoterapię masażu moich najszerszych grzbietu, bo teraz to jest mój priorytet. Trenuję 4 razy w tygodniu. No i weszliśmy w takie rejony, które jeszcze nigdy nie były dotykane, no i był to olbrzymi ból. I czasami się zastanawiam, czy on mnie nie lubi i mi robi taką krzywdę, czy naprawdę jest to konieczne, żeby coś takiego robić, bo czasami aż czuję tam złość w tym wszystkim, <laughs> skierowaną może do mnie, nie wiem. No i tak.
Tak. Myszko, podjedziemy jeszcze do paczkomatu, bo mam do odebrania paczkę.
A jaką?
Cześć, czołem. Chyba się pierwszy raz dopiero odzywamy w tym vlogu, a już jest wtorek. My jesteśmy po śniadaniu i Michał pisze plany, a potem mamy nagrywki na profil firmowy. Więc widzimy się z Michałem. Tam będą treści merytoryczne, jeżeli chodzi o siłownię. Potem trening, jedzonko i chyba tyle tak naprawdę na ten dzień. Jutro, już dzisiaj Michał mi tak powiedział, że a może pójdziemy na jakąś randkę, może coś. Ale ja mówię, kurczę, jutro jest dzień bez treningu, więc to jest taki idealny dzień na randkę. Więc jutro pójdziemy może do kina, może coś zjeść.
Śmiało mogę stwierdzić, że Klaudia ma dwa tryby. Jeden, idealna żona. Zrobi mi pyszne jedzenie, lepsze niż w restauracji, przygotuje, poda, nawet picie mi naleje. Oraz tryb drugi. Idziemy, kupuję coś w chińskim. Klaudia sobie weźmie sztućce, sobie weźmie jedzenie, mi nawet nie przyniesiesz nic, sobie weźmiesz picie, a mi nie.
Nie wzięłam.
Nawet nie wziąłeś, bo nie pijesz.
<laughs> No bo nie...
<laughs> No, tak. No a my tak. Dzisiaj mieliśmy dzień nagrywkowy w zasadzie. Ja wstałem, rozpisałem parę planów treningowych, a później pojechaliśmy z Michałem Tyborą, się widzieliśmy na Zatoce i nagrywaliśmy TikToki, zrobiliśmy 4 fajne filmy. Pojechaliśmy do Chińczyka, teraz zjemy, będziemy łóżkować, obejrzymy sobie jakiś serial, no i będziemy wybierać się na siłownię.
No.
Taki jest plan.
Yes.
No, ja dopiero teraz wracam do żywych, trochę mi się te zamówienia przystopowały, więc zaraz będę mógł <laughs> zajmować się czymkolwiek innym niż rozpisywaniem planów treningowych. I ogólnie była to bardzo fajna przygoda. Tak naprawdę jak sobie pomyślę, ile osób dzięki mnie zaczęło ćwiczyć na siłowni, no to myślę, że to był kawał dobrej kamery.
Good job.
Kiedyś tak się mówiło, kawał dobrej kamery, kawał dobrej roboty, kawał dobrego planu, kawał dobrej siłowni.
Roboty. Wróciłam właśnie do domu i zobaczcie, jakie mam w ogóle baby hair. Czy wy to widzicie? No, mam już bardzo długie włosy jak na mnie. Ja wiem, że każdy powie, że nie, są średniej długości, ale jak dla mnie są to naprawdę długie włosy i mam nadzieję, że zapuszczę je jeszcze dłuższe za pomocą dziewczyn.
Klaudia właśnie poszła odebrać z paczkomatu buty, które ja sądziłem, że zawsze wszyscy się śmiali z dziewczyn, które takie buty noszą. Ja kojarzę, że one się nazywały buty emo czy coś takiego. No i że ludzie się z tego śmiali. Ja myślałem, że Klaudia żartowała, że ona chce to kupić, a ona serio to kupuje. A, no dobra, ja się nie znam na ubieraniu, więc się nie wypowiadam. Grunt, że jej to sprawia przyjemność.
<laughs> Inwestycje!
Inwestycja. Tak, będzie nosić dłużej niż rok.
W ogóle jak już widzieliście, odbierałam paczkę i w tej paczce były buty, których w sumie jeszcze rok temu nie spodziewałabym się, że je kupię, ponieważ jeszcze rok temu mi się one tak bardzo nie podobały, już one zaczynały być bardziej modne, takie instagramowe, ale to jeszcze nie było dla mnie takie mech, po co wydawać tyle pieniędzy i w ogóle. W tym roku zostałam zinfluencerowana. Nie wiem, czy istnieje takie słowo, może tak, ewentualnie ja je przekręciłam. Bardzo mi się podobają teraz. No i nie mogłam ich dorwać. Chciałam je kupić już tak od 2 miesięcy, nawet mówiłam tak Michałowi, już tak jak był grudzień, mówię, Boże, tak mi się podobają te buty, ale one są nigdzie niedostępne. Dostałam powiadomienie, że były dostępne na e-obuwie.
Piękne. Piękne. Już je przymierzałam. Piękne. Widziałam oczywiście, że są dostępne na jakichś innych stronkach, ale jakoś bałam się, że one nie będą oryginalne, a jeżeli mam dawać 600 za oryginał, no to za nieoryginał, no to trochę mi szkoda. Tak samo jak na przykład widziałam buty na CCC i może na tym CCC jeszcze bym kupiła te buty za te 200, które były tam takie fejkowe. Miałam coś takiego, że a może kupię, ale tak te buty są na lata, tamte były na rok. Więc skoro miałabym co roku kupować te same buty, to już 3 lata i by mi się te buty zwróciły. Więc traktuję to jako inwestycję, bo generalnie to miałam nie kupować już nic takiego. Obiecałam sobie, że w tym roku będę oszczędzać. Oszczędzać, muszę po prostu więcej zarabiać. <laughs> Ale no... Piękne. Piękne. Idziemy właśnie na randeczkę i pierwszym punktem to będzie jedzonko, a drugim punktem będzie kino. Miało być łyżwy, ale jednak oboje stwierdziliśmy, że po prostu jest zimno.
-1 stopień.
<laughs> Tak, ale my po prostu chyba nie lubimy, jak jest tak zimno. Trudno.
Do tego ja się boję, że sobie coś zrobię. No tak, ja to się przewrócę, jak ja mam taką wagę, jak ja się przewrócę, to od razu nie wiem, czy przeżyję.
No dobrze, ja na przykład się martwię, że na tą 20 nie zdążymy do kina. Uważaj, kotek.
Czy to byś ukradła takiego kota, nie? Musicie uważać, jak wypuszczacie zwierzęta, bo Klaudia chce zabierać wszystko, co jest futrzaste.
Nieprawda. Jeszcze ani razu nie ukradłam kota.
No ale chciałaś.
Nie chciałam ukraść, tylko uratować. Wróciliśmy z kina. Nagraliśmy w sumie taką małą recenzję tego filmu, na którym byliśmy. Ale nie wiem, czy ją wstawię, bo była dosyć taka na bardzo nacechowana emocjonalnie, że tak to powiem. Generalnie film nam się jakoś średnio podobał i czy zmarnowaliśmy czas? Chyba troszkę tak. Więc no, może po prostu nie dla nas. Ale jeszcze przed kinem byliśmy w Primarku i kupiłam sobie do uggów <laughs> oczywiście pasujące skarpetki. To już jest taki ładny. Teraz w tym świetle może akurat nie będzie za bardzo widać, ale one są białe, brązowe, jakieś takie no śliczne. I kupiłam jeszcze świeczkę o zapachu wiśni. To kwiatu wiśni. Bardzo ładna. Ja teraz ją zapalę sobie. Ładnie pachniało. Jest też taka różowiutka, śliczna. Nigdy nie miałam w sumie świec z Primarka. Nie wiem, czy się dobrze palą. Sprawdzam.
No i co? Zrobiłam sobie herbatkę, pokrzywkę i lecę do montowania sportowej rutyny na jutro. Michał w tym czasie będzie ogarniał jeszcze plany, popracuje, podpisuje wszystkim podopiecznym, a ja będę montować.
Dzień dobry świecie. Czwartek, od rana trochę już dzisiaj pracowałem, a teraz zostałem wysłany przez Klaudię do Castoramy, żeby zrobić coś, co obiecałem zrobić już dawno temu, ale ciągle o tym zapominałem, a mianowicie muszę kupić przepychaczkę, bo zapchała nam się umywalka i jak myjemy zęby, no to ta woda trochę dłużej spada. Może jest to moja wina, że czasami podgolę sobie policzki, żeby je wyczyścić, żeby tam nie było włosków i trochę coś tam zapchało. Tak więc mam nadzieję, że się uda.
Cześć i czołem, jest czwartek, ja zaczynam dzień od kawusi. Mam kawusię, mam śniadanko i ja od kilku dni jem <laughs> cały czas to samo. Tak jak mówiłam, albo nie wiem, czy ja to dodam, czy nie, pewnie wytnę. Ale teraz już Wam to powiem, że ja jak zaczęłam robić sobie omlety, które są na bazie jajek, banana, twarogu i płatków owsianych, no to ja kiedyś jadłam to po prostu przez rok. Przez rok codziennie jadłam to samo śniadanie i mi się to w ogóle nie znudziło. No i teraz jem to trzeci dzień z rzędu i już Wam zaraz to pokazuję. Patrzcie, tutaj akurat mam z masłem orzechowym i z malinami. Tutaj sobie jeszcze montuję. Teraz powinien być w ogóle zdecydowanie lepszy dźwięk na sportowej rutynie, ponieważ tutaj otrzymałam pomoc, jeżeli chodzi o audio, więc mam nadzieję, że tym razem będzie już to po prostu lepiej. No i oczywiście o 17:00 vlog wchodzi na kanał, vlog, co ja gadam, sportowa rutyna, więc mam nadzieję, że już to obejrzeliście. A tutaj jest trening klaty, więc myślę, że spora widownia tutaj powinna być, ponieważ no, faceci zwykle robią klatę. Jedziemy właśnie do Action, ponieważ chciałabym kupić wiralową lampę, taką kulę, ona jest na dziale gamingowym, komputerowym. Nie wiem, no w każdym razie mam nadzieję, że będzie i że nie jedziemy na próżno, bo już moja koleżanka znajoma też właśnie udostępniła, że szuka tej lampy i dała mi znać, że możliwe, że będzie tam. No i jak będzie, to kupię i jej, i sobie, bo tak jej napisałam. Zobaczymy.
A ja od jakichś 2 miesięcy chcę się ogolić i prawie codziennie powtarzam, że dzisiaj znajdę na to czas. Jedziemy po lampę.
Myszko, ja jak chcę się ogolić, a robię to co 2 dni, to się po prostu golę.
Wiralową.
Tak samo jak ty mówisz, że jak chcesz zjeść, to jesz, no to ja nie rozumiem.
No ale u mnie golenie to jest kilka godzin.
No ale to nie moja wina.
Moja.
<laughs>
Nie musisz mi pomóc, bo to musisz.
Musisz, musisz. No nie, ja nie muszę. Jedziemy. No, w każdym razie po miesiącu przypomniałam sobie, że istnieje coś takiego jak okulary. Jakie to jest wspaniałe widzieć bardzo dobrze i nie brzyć tak oczu. Mam nadzieję, że ten nawyk zakładania okularów ze mną pozostanie, bo ostatnio jest kiepsko z tym.
I aparaty na zęby.
Tak, i tydzień temu ja nosiłam wcześniej aparat na zęby, no i teraz na noc zakładam retencję. Przez ostatni tydzień nie nakładałam tej retencji, ponieważ no, nie mogłam znaleźć tego aparaciku. I ja już od 2 dni mówię do Michała, nie no Michał, muszę to posprzątać, już odsuwałam kanapę, no naprawdę, zaczęłam już szukać. I mówię, Michał, dobrze, dzisiaj jest ten dzień. O, ostrość, ostrość. Dzisiaj jest ten dzień, w którym naprawdę musimy posprzątać, no ja muszę posprzątać i muszę to znaleźć, ponieważ jeżeli tego nie znajdę po sprzątaniu, to znaczy, że muszę wydać półtora klocka na to, żeby znowu zrobić ten aparat. Bo jednak nie chcę mieć krzywych zębów, a ja już czuję, że mi ta dwójka jedna to mi się krzywi. Dzisiaj witam się z wami z domku przy kawce. Powiem wam, że mam mega tłuste włosy już, ale ja po prostu po tej kreatynie, Boże, kreatynie, gym girl, <laughs> keratynie, no nie mogłam myć ich przez 2 dni, no i teraz dzisiaj jest właśnie dzień, kiedy mogę je umyć. Byłam już w Rossmannie, bo widziałam na TikToku, że jest mega akcja z wyjątkowym produktem. I wiecie co? Kupiłam maseczkę. Ja chciałam kupić sobie maseczkę w płachcie, akurat może nie tą, ale no kupiłam, bo liczyłam, że dostanę woreczek i go nie dostałam. Czuję się lekko oszukana, bo tak to bym sobie kupiła maskę z Garniera. No ale dobrze, no tak to wygląda czasami. Wczoraj widzieliście, że byłam po tą lampę kulę i szczerze, ja myślałam, że to będzie większe. Takie. W kamerze nie wygląda tak to źle, a to jest serio takie malutkie. Ja spodziewałam się, że będzie przynajmniej 1,5 raza większe. Ale ładne, ładne, dodaje klimatu, dodaje. Tak prezentują się moje włosy po keratynowym prostowaniu. No, ja jestem zachwycona jakby po tym, jak ja swoje włosy prostowałam przez x lat codziennie, to teraz naprawdę od kilku miesięcy nie używam w ogóle prostownicy. I ja wiem, że są osoby, które są przeciwko takim zabiegom, ale mi to ratuje włosy bardzo.
No witajcie, dzień dobry świecie. Ja dzisiaj mam dzień spa prawie. Nareszcie udało mi się ogolić siebie. Oczywiście Klaudia mi pomogła. Nie zajęło nam to wielu godzin.
<laughs>
I byłem teraz na nitkowaniu brwi. Po raz pierwszy od, o Jezu, nie wiem.
No, z 2 miesięcy.
Chyba z 2 miesięcy, tak.
Półtora, dwa, coś takiego akurat.
Coś takiego, bo cały czas nie miałem czasu.
A też zawsze Michał, jak się zapisywał na brwi, to robił to przy okazji, gdy ja szłam na brwi, a ja ostatnio mam przerwę z brwiami, ponieważ w lutym idę na makijaż permanentny. Już wcześniej, 3 lata temu miałam chyba robiony 4 już w zasadzie, 3,5. No i teraz chcę zrobić od nowa.
I teraz idziemy sobie zjeść. A nie, teraz montujemy prezenty na Dzień Babci.
Tak, Dzień Babci jest w niedzielę, tak? No w każdym razie my jedziemy w niedzielę, nie wiem, który dzisiaj jest.
<laughs> Też nie wiem, no.
No w każdym razie my jedziemy w niedzielę, chyba w niedzielę.
Ale my mamy w niedzielę.
Chyba w niedzielę jest Dzień Babci. No ale tak czy tak, my jedziemy właśnie w niedzielę do mnie, do mojego miasteczka i odwiedzamy dwie babcie. Więc teraz jeździmy i sporządzamy prezenty. Ja kupuję zawsze takie same prezenty, żeby nie było, że ktoś będzie czuł się, nie wiem, mniej kochany. Tylko zawsze jest to samo. Więc teraz też jedziemy do galerii, byliśmy w manufakturze, jedziemy do galerii i właśnie w galerii sobie zjemy takie rajskie jadło. Polski obiadek, mimo że on będzie polski u mnie też na chałcie, ale my lubimy polski obiadek bardzo.
Tak. Ja mogę tutaj się podzielić takim czymś. Ja ogólnie mam bardzo dużo snów. W zasadzie każdej nocy mi się śni wiele rzeczy. Nie wszystkie zawsze pamiętam, ale teraz miałem taki sen, właśnie zbliża się dzień dziadków, tak, babci. I no, moje babcie są już w innym świecie.
Dziadków też jest.
I ostatnio śniło mi się chyba z 2 dni temu, że byłem w domu, w mieszkaniu mojej babci oraz prababci i gdzieś na tym osiedlu, w tej kamienicy doszło do morderstwa i byliśmy przesłuchiwani przez policję. No i to był miły sen pod tym względem, że tam była moja prababcia, babcia i w tym moim śnie w ogóle, wiecie, nie było czegoś takiego, że one już nie żyją, tak? Tylko normalnie tak jak kiedyś do nich wpadałem, się z nimi widziałem, no to rozmawiałem z nimi jak zawsze, tak jakby one cały czas w tym moim życiu były i było to po prostu bardzo miłe. No ale jak się obudziłem, no to i tak się cieszę, że mi się to śniło. Było to miłe przeżycie. Doceniam to. Doceniam, co mój mózg dla mnie zrobił. Dzień dobry, świecie! Witamy was w tę piękną sobotę. Dzisiaj mieliśmy super noc. W ogóle się nie wyspaliśmy, bo byliśmy kopani, przepychani przez psy, ale było wspaniale.
No.
Ja bardzo doceniam ten czas, który z nimi spędzamy. No ale no co chwilę budziłem je, musiałem je w nocy wypuszczać. Klaudia oczywiście się nie ruszy w nocy, żeby coś z pieskami zrobić, więc ja...
Bo to nie ja chcę spać z pieskami, tylko Michał.
Tak, zgadza się. Więc to ja się muszę nimi zajmować.
Więc No.
Ale no super było, byłem gnieciony całą noc i tak dalej.
Ja też spałam w kącie, dosłownie w kącie. Więc dzisiaj powiedziałam Michał sorry, ale ja idę spać na górę.
I w ogóle zaczęliśmy oglądać serial Alice in Borderland i ciekawe jest to, że kiedyś zaczęliśmy go oglądać, obejrzeliśmy, nie wiem, z 8 minut 10, stwierdziliśmy, że to jest tak słabe, że nie będziemy tego oglądać.
Z 8 minut. Shit.
No i ostatnio moja siostra Monika powiedziała, żebyśmy to obejrzeli, bo to jest świetna sprawa. No i tak z niechęcią, kiedy wczoraj zaczęliśmy, czy przedwczoraj zaczęliśmy oglądać, no i jak te gry się zaczęły, że oni tam muszą o życie przeżyć, no to no naprawdę to był bardzo wciągający serial, to jest bardzo dobra produkcja.
Przedwczoraj jakoś, no. No. Ale pierwsze 8 minut naprawdę jest słabe, po prostu.
No i tak, jest tak zniechęcające.
Obejrzeliśmy znowu to 8 minut i było tak słabe.
No, zgadza się. Mega słaba, ale to chyba miało takie być.
No.
Nie wiem, no w każdym razie mi to się podoba. Jest dużo emocji, tak, tam jest ta śmierć, to wszystko to jest takie bulwersujące, jest mocne.
Tak, jest to mocno, tak. Jest mocna, ale kurczę, no ja na przykład muszę się odwracać na jakichś scenach, bo ja nie lubię takie rzeczy oglądać, więc ja musi mówić, dobrze, już skończyło. I wtedy oglądam od nowa.
No ale to jest świetna sprawa, że wiecie, że no są emocje, tak, że nie, że włączacie serial i tak sobie oglądacie, tylko naprawdę oglądając coś odczuwam, tak, czuję strach, obrzydzenie, nie wiem, smutek, coś, no naprawdę fajnie jest to zrobione, podoba mi się, dobrze. A teraz co, jedziemy do mieszkania, ja jestem na czczo, muszę zrobić pomiary, wysłać Krystianowi raport.
Na hołd. Ja jadłam, jak widzieliście, nagrałam takie placuszki, są to placki z serka wiejskiego. W zasadzie mają 3-4 składniki, bo jest serek wiejski, do tego jajko, mąka pszenna i borówki. Zawsze dodawałam tam jabłko, ale z borówkami jest to przepyszne i właśnie zrobiłam sobie i mamie Michała i miałyśmy takie śniadanko, kiedy Michał sobie jeszcze słodko spał. No. Przyszliśmy właśnie z siłowni i my mamy ostatnio jakąś fazę na Subwaya. Jak nie mamy czasu, żeby gotować, albo po prostu nie mamy przygotowanego posiłku po siłowni, no to po drodze mamy Subwaya i sobie bierzemy kanapki z kurczakiem.
No co to dużo powiedzieć, Subway jest najlepszym fast foodem. Bierzecie kurczaka, który w zasadzie nie ma tłuszczu, taki jakbyście zrobili go na chacie. Zamiast ryżu macie bułkę. No okej, ta bułka ma trochę więcej tłuszczu niż ryżu, ale no bez przesady tyle tłuszczu, co nie wiem, pizza, McDonald's, kebab, cokolwiek, wszystko innego.
No.
Do tego wybieracie sobie warzywa. Nie musicie brać nie wiadomo jakiej ilości sera, możecie w ogóle go nie brać, możecie wziąć sobie sosy, które nie mają w sobie majonezu, albo są takie majonezy light, czy coś takiego. No naprawdę, to jest najlepsza wersja, jeżeli chodzi o fast food, tylko jest drogi.
Mhm. Droga jest, no, jest droga dosyć.